Siemano, dzisiaj sobie powiemy na temat tego, jak poprawić proces umawiania konsultacji i sprzedaży jako trener personalny. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Mateusz Siwiński, jestem właścicielem Trener Boost, czyli agencji, której pomagam trenerom personalnym i właścicielom studia treningowego pozyskiwać klientów na treningi personalne i skalować ich biznes. Przejdźmy sobie do omówienia tutaj takiego dokumentu, który sobie przygotowałem. Yy, zacznijmy od tego, dla kogo to w ogóle jest ten odcinek. Dla trenerów personalnych, właścicielów studia treningowego, dla właścicieli siłowni, ogólnie dla osób pracujących w branży fitness, którzy mają swoich klientów i sami zajmują się procesem sprzedaży i pozyskania tego klienta. Tak naprawdę i właściwie obsłużenia go. Dlaczego Ci to pokazuję? Dzielę się wiedzą za darmo, żeby, bo może dzięki temu zadecydujesz się podjąć ze mną współpracę tak, żebyśmy razem mogli skalować Twój biznes w mojej agencji i będziesz mógł oddelegować pewne zadania. I teraz tak, filary omówienia konsultacji. Są w sumie takie cztery filary umawiania konsultacji. Oferta, energia, marka osobista i widoczność w social media i follow-upy. Yy, oferta to jest coś takiego, że ludzie w ogóle nie kupują Twojego pakietu treningów, tylko rozwiązanie ich problemu. Staraj się sprzedać rezultat, jaki osiągną dzięki treningom, na przykład lepsze samopoczucie, zdrowie, sylwetka, dobra kondycja, mniej kilogramów na wadze, yy, takie rzeczy tego typu, nie? Tak, kolejną rzeczą, marka osobista i widoczność w social mediach. Facebook, Instagram czy Google to miejsca, w których możesz umieszczać opinie i efekty swoich klientów, tworząc tym samym swoją wizytówkę. To też tworzy taki społeczny dowód słuszności, czyli coś, co pomogło innym, jest w stanie pomóc również Tobie. Dlatego warto jest, jeśli masz klientów swoich i są oni w stanie Ci wystawić opinię, nagrać taką wideoopinię, jak mówią, jak to wyglądała współpraca z ich strony, to też klienci, którzy zobaczą tą opinię, uznają to, uznają to za bardzo wartościową. No bo pierwszą rzeczą, którą robisz, jeśli szukasz pizzerii w innym nowym mieście, który nie znasz, czytasz opinię. E, dlatego bardzo ważną rzeczą jest, są te opinie właśnie. Mm. Teraz tak, energia. Emanuj pozytywną energią. Nawet w głosie ludzie wyczuwają, że jesteś nimi zainteresowany, czy też nie. Postaraj się zrobić jak najlepsze pierwsze wrażenie i rozmawiać na stojąco, nie będąc zgarbionym. Dlatego nie będę zgarbionym, bo w momencie, kiedy jesteś zgarbiony, ta energia nie, nie jest taka sama. Jak, jak jesteś wyprostowany, trochę uśmiechnięty, no ludzie słyszą, słyszą uśmiech w, w słyszą uśmiech w, w głosie, nie? Inny jest głos, jak się uśmiechasz i mówisz, i inny jest taki, jaki, wiesz, jak jesteś taki, kurczę, no nie wiem, smutny i tak dalej. Yy, emanuj pozytywną energią. Yy, follow-upy, czyli takie przypominanie się, powinny być kluczowym elementem wykonywania telefonów. Będzie tak, że ktoś nie odbierze telefonu za pierwszym, drugim, nawet trzecim razem, ale za czwartym odbierze i może stać się Twoim klientem. Dlatego może tak być, bo jak dzwoniłeś te trzy razy na początku, to może nie mógł odebrać, myślał, że to spam czy coś. Dokonaj nawet pięć prób kontaktu tego samego dnia, telefonicznego, I dopiero wtedy, kiedy nie odbierze, możesz go uznać za to, że nie odbior, że nie odebrał telefonu i następnie wtedy mu wysłać es em es a e, z pytaniem, kiedy można przedzwonić, na przykład e, siemanko, załóżmy, że piszesz do Kacpra, siemanko Kacper, z tej strony trener personalny, twoje imię, nazwisko, trener personalny. E, dzwonię, ponieważ wypełniłeś formularz odnośnie treningów, kiedy mogę przedzwonić, przedstawić szczegóły. No i tutaj tak naprawdę nie pytasz się, czy mogę, przy-, czy mogę przedzwonić, przedstawić szczegóły, tylko mm, dajesz taką bardziej odpowiedź wprost, kiedy możesz przedzwonić. Nie pytasz o tak pozwolenie, że tak powiem, e, tylko kiedy możesz przedzwonić, kiedy mają czas na chwilę, żeby porozmawiać o tym i żebyś mógł przedstawić szczegóły, jak to po prostu wygląda. E, kolejną rzeczą w sprzedaży i w tym dzwonieniu do, do leadów, do kontaktów, które zostawiam, to jest na pewno dostępność, szybkość reakcji, ilość i personalizacja. O dostępności tutaj mówię tak, że jeśli ograniczasz komuś dostępność tego, co oni mają, to oni są, czują się bardziej zobowiązani do tego, że to szybciej zniknie i są bardziej zobowiązani do tego, żeby to w tej chwili jakby zarezerwować, nie? Czyli w tym przypadku wypełnić formularz, bo mówię tutaj o formularzu na Facebooku z reklam. Szybkość reakcji to jest to, jak szybko zadzwonisz do potencjalnego klienta, który wypełni formularz. Im szybciej to zrobisz, tym generalnie bardziej te osoby będą zainteresowane i będzie Ci łatwiej umówić trening próbny. Personalizacja i ilość. Tutaj chodzi bardziej o to, że e, tak jakby dopasowujesz się do, dopasowujesz ofertę do tego, co Twój klient potrzebuje, co on chce osiągnąć i starasz się wstrzelić w jego największy cel, największy ból, który chce, że tak powiem, z Tobą rozwiązać, twój problem, który chce z Tobą rozwiązać. I jeśli nie masz czasu na rozmawianie z ludźmi, nie będą pojawiać się na spotkaniach. Tutaj jest schemat pozyskiwania klienta, czyli właśnie reklama, rozmowa telefoniczna i z tej rozmowy telefonicznej umawiasz trening wdrożeniowy, na tym treningu wdrożeniowym przeprowadzasz trening i tak dalej, wszystko robisz na koniec, przedstawiasz ofertę, czyli w sumie dochodzi do sprzedaży. Mm, nie ma czegoś takiego, że jest reklama i jest od razu sprzedaż, że na, na, na telefonie, na tej rozmowie telefonicznej mówisz, że no słuchaj, przyjdź, u mnie trening to kosztuje, no to nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych za jeden trening, przyjdź, słuchaj, zaczniemy. To możesz mówić do klientów, którzy przyjdą z polecenia. Oni już mniej więcej wiedzą, ile to kosztuje, jak to wygląda cenowo i tak dalej, ale osoby, które są z reklamy, one są trochę mniej świadome tego, jak wygląda cała usługa, jak wygląda wartość tej usługi i jaką możesz wdrożyć w życie klienta. Oni dopiero to poznają właśnie na tym treningu wdrożeniowym. Dlatego jeśli Ty na treningu wdrożeniowym najpierw pokażesz wartość, jaką oni otrzymają, a później przedstawisz cenę, dużo ym, robisz takim, taką mniejszą przepaść między wartością a ceną. E, także w ten sposób wygląda. E, I teraz tak, skąd wiem, że proces sprzedaży działa dobrze? Perfekcyjny proces sprzedaży to około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent kontaktów umówionych na pierwsze spotkanie. Czyli jeśli ze stu osób się zgłosi, stu kontaktów, yy, od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu umówi pierwsze spotkanie, to jest taki perfekcyjny proces sprzedaży. No ale jeśli ze stu osób, które się zgłoszą, umówisz piętnaście dwadzieścia osób na pierwszą rozmowę wdrożeniową, no to jest słabo proces, słaby proces sprzedażowy.
No ale możesz powiedzieć, że to jest całkiem spoko i tak, że dwadzieścia procent, bo to dwadzieścia osób się zgłosi na pierwszy trening. No dobra, ale zobaczmy to na liczbach. Załóżmy, że kontakt zostawiło właśnie, um, no tutaj akurat dziesięć osób, przed chwilą powiedziałem sto, no ale dobra, dziesięć. Eee, no i od sześciu do ośmiu osób się umawia w tym perfekcyjnym scenariuszu, że tak powiem, na pierwsze spotkanie, a w słabym od jeden do dwóch osób. Czyli tak naprawdę w drugiej opcji umawiamy aż cztery razy mniej osób na e, pierwszą konsultację. Czyli tak naprawdę cztery razy mniej szans mamy na sprzedanie czegoś, bo mamy cztery razy mniej osób, nie? Jeśli jesteś bliżej opcji drugiej, możesz zrzucać winę na kontakty i zostać przy takim samym procesie sprzedaży lub wziąć na klatę odpowiedzialność, zmienić podejście na chęć pomocy i zwiększyć skuteczność do sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Teraz przedstawię oferta premium versus brak oferty premium. Jak to może działać w praktyce z ofertą premium? To jest taki troszeczkę inny wątek tutaj wplatam, ale zobacz tylko, jak to wygląda na przykładzie. Sprzedajesz pakiet trzymiesięczny przemiany sylwetki, gdzie dwadzieścia cztery treningi, dieta i pomiary, wsparcie, za który bierzesz trzy tysiące sześćset złotych. Wprowadzasz opłatę za wstępne konsultacje w wysokości sto pięćdziesiąt złotych. I pierwszy tydzień to jest tak, wydatki na reklamę tysiąc złotych, kontaktów masz pięćdziesiąt, skuteczność rozmów dziesięć procent, pięć konsultacji umówiłeś i z tych pięciu konsultacji e, sprzedało się czterdzieści procent, czyli tak naprawdę dwie sprzedaże. I przychód z konsultacji masz pięć osób razy sto pięćdziesiąt, bo sto pięćdziesiąt za konsultację i pięć osób na konsultacji się zjawiło, czyli masz siedemset pięćdziesiąt i masz przychód ze sprzedaży trzy tysiące sześćset razy dwa, czyli bo dwa pakiety za trzy tysiące sześćset, no to masz siedem dwieście plus siedemset pięćdziesiąt, nie? No ale dla kontrastu brak oferty premium i darmowe konsultacje. Przykładowo sprzedajesz pakiet co wszyscy, pakiet dziesięć treningów za tysiąc dwieście, robisz darmowe konsultacje i w pierwszym tygodniu wydajesz tysiąc złotych na reklamy, masz tyle samo kontaktów, tyle samo konsultacji umówionych, tyle samo sprzedaży. Jednak tak naprawdę przychód z konsultacji masz zero złotych z tych pięciu osób i przychód ze sprzedaży, powiedzmy dwie sprzedaże zrobisz tak samo jak w poprzednim scenariuszu, tylko że zrobisz sprzedaż na tysiąc dwieście złotych razy dwa, czyli dwa tysiące czterysta. Zobacz, tutaj prawie mamy tak naprawdę, no dobra, w zaokrągleniu czterokrotną różnicę niż w, w pierwszym scenariuszu, bo w tym to będzie ponad osiem, e, no niecałe osiem chyba tysięcy, e, a w tym drugim dwa tysiące czterysta. Dobra, dzięki Ci bardzo za oglądanie. E, przypominam Ci, że jeśli chcesz, żebyśmy razem z Tobą zaczęli skalować Twój biznes trenera i pozyskali dla Ciebie klientów za Ciebie, e, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację. Trzymaj się, siemano.